Siemanko widzowie, z tej strony Nina Roblox, a w dzisiejszym odcinku będę przechodzić event świąteczny w Dress to Impress. A więc, aby zacząć, muszę się dołączyć do jakiegoś, znaczy po prostu do serwera świątecznego. Okej, a tutaj jest list od świętego Mikołaja, że o, zapraszam cię gdzieś tam. To nie wiem, nie chce mi się tego czytać. Chapter 1 oczywiście, bo ten. No bo muszę być w chapter 1. Wezmę sobie tutaj na dwóch graczy, jak ktoś będzie chciał, to się dołączy do mnie. Ale pewnie i tak będę sama, bo nikt nie chce się do mnie dołączyć z jakiegoś powodu. O, jednak się dołączył ktoś. Dobra, part 1. Ona coś mówi.
Was on her way to Santa Claus's office to share a progress report when she noticed his door was wide open.
Yoo-hoo! The gifts are almost ready, Santa? Hello, Santa Claus! Oh, where is he?
As she entered inside, she quickly noticed that his office was torn apart. His window was shattered, and there was a large pair of inhuman footprints scaling down the wall of his window, vanishing into the frozen endless depths of the North Pole.
<gasps> Oh no! Oh no, oh no, oh no! Something terrible has happened here!
Laid flat across Santa's desk was a mysterious sealed envelope. Holly opened the envelope and read the strange message written inside.
Huh? What's this?
To whomever has the privilege of reading this message, know that it was I. If you wish to see Santa Claus once more, find me beneath the ice. Otherwise, the spirit of Christmas will cease to exist, along with your jolly boss.
Okej. Dołączyłam się do eventu. A tutaj jest jakiś domek, to chyba jest ten workshop. Bo trzeba znaleźć ogólnie Santa's Workshop obby. No to chyba muszę obby jakieś. Ja lubię całkiem obby. Ale podobno to jest trudne. Co ona ma z twarzą? Czemu ma tak wysoko tą twarz?
Dingleberry, wait! Rudy, please come back. Tinsel, no, that doesn't go there! <sighs> What do you mean Prancer got loose again?
Poczekajcie widzowie, przygłośnię to. Bo nie słychać.
Santa Claus is gone. He was kidnapped by someone who wishes to ruin Christmas. If we can't save Santa Claus in time, Christmas spirit will be lost forever.
O nie. Kto by ten... A w sumie to napisane jest, to można sobie przeczytać, ja nie będę tego tłumaczyć.
The only clue I found was a mysterious envelope placed on Santa's desk the night of his disappearance. It said if we wish to see Santa Claus again, we have to find them beneath the ice. Yes! How did you know? Never mind. You see, our once magical workshop is now a total catastrophe. The other elves are so scared that they've been unable to make our last orders of gifts we need to complete. Oh my goodness!
Ogólnie to porwali świętego Mikołaja w tym evencie, więc trzeba chyba go znaleźć.
Thank you! <sighs> Excuse my rudeness for not introducing myself earlier. The name's Holly, head elf of North Pole Workshop Productions. We just need you to place the correct toy orders within their corresponding gift boxes before they reach Santa's magical gift sack. We usually work very fast and very efficiently. <laughs> So make sure you don't make an incorrect or incomplete order.
Okej, czyli trzeba chyba prezenty robić. 14 prezentów w 2 minuty? Ja nawet nie wiem, co ja mam zrobić. No dobra, ale mam tutaj do pomocy jakąś dziewczynę randomową. Ojejku, jak głośno! Nie chcę tak głośno. Jeden prezent trzeba zrobić jeszcze. Ojejku, jednego brakowało. Okej, widzowie, wcześniej mi się nie <laughs> udało tego zrobić, więc teraz jeszcze raz sobie robię. I teraz trzeba tylko 7 prezentów, dlatego, bo wcześniej była tam jeszcze inna osoba. O, dobra, udało się.
Need to stay behind to make sure this place doesn't burn to the ground by the time you bring Santa Claus back. Now, in order to reach the ice cave, you have to travel through Candy Cane Forest and hitch a ride through the reindeer stables. They'll take you where you need to go. The fate of Christmas hangs on your shoulders. Good luck!
Okej, czyli trzeba obby zrobić. Podobno to jest trudne, ale chyba nie jest. A, bo to ludzie pewnie kłamali. Dobra, no chyba, że umrę, no co? Trudno. <gasps> Ojejku, ale wysoko skaczę. Boję się tego skakania, boję się, że spadnę do wody. O, a czemu nie skaczę? A dobra, bo teraz już nie trzeba skakać. Pyk, pyk. Ojejku. Nie! O dobra, udało mi się. Czyli jeszcze raz muszę zrobić, no dobra. Tutaj też podskoczę? Dobra, nie jest chyba aż tak źle z tym obby. Okej. A tutaj co to jest za wiatrak? Nie, no to chyba nie będzie aż tak trudne. O, a tutaj jak mam przejść? Chyba po prostu na tych czekoladkach. Pyk. O, teraz ostatni wiatrak. Udało się, było w miarę łatwo. Nie takie trudne, jak ci ludzie mówili. O, a co to jest? Dobra, wspinam się. O, łatwe. I co teraz? A, teleporting. A to strasznie łatwe. Chociaż halloweenowy event też był łatwy, bo ogólnie to halloweenowy event zrobiłam i myślałam, że zrobiłam dopiero pierwszy chapter, a tak naprawdę to były wszystkie trzy.
Huh? Humans? What are you doing around these parts? Oh no! I knew something was awry when Santa didn't call us back to the workshop. The journey to the ice cave will be harsh, especially with this bizarre winter storm going on. Hop on!
Okej, przed chwilą jakiś renifer do mnie mówił. O, za jedną sekundę. O! Jest, udało się. Chyba. Waiting for others? Ale przecież ja tu jestem sama. Nikt nie chciał ze mną nic robić. Nic ten, eventu.
We made it! Oh, this is as far as we'll take you. These ice caves are dangerous. Legend says that they once harbored a great power. Be careful. Santa Claus and Christmas spirit are depending on you.
Okej. Teraz chyba on mnie zostawi. Tak, zostawi mnie ten renifer chyba. No ale boi się to. Niech zostanie. Nie uratuje świętego Mikołaja, tylko ja uratuję. Jadę. Boję się trochę, widzowie, że wybrałam złą drogę. A dobra, bo można się cofnąć. To wybieram teraz to. Okej. Oby to było dobre. O, w końcu dobre. O, pasuje to do tego awatara, który zrobiłam. Woda się leje. O, coś tam topnieje. Inspect? Jaki kod? Czemu oni do mnie mówią? Jaki kod? Dobra, widzowie, chyba muszę sprawdzić kod w internecie. Okej, widzowie. Kod to jest jakieś palękścina. Dobra. I co dalej? Co ja mam usiąść na tym tronie? Ojejku. Nic tutaj nie jest jasne. A może ja mam się tu wspinać? Nie wiem, czy tam się da wspiąć. A może po prostu powinnam się cofnąć? A dobra, tutaj coś jest. Chyba trzeba tam pójść. O, jak biegam. To mi przypomina tą scenę w Krainie Lodu, w Krainie Lodu 2, kiedy tak Elsa właśnie biegła przez jakiś tunel. Ona chyba tam szukała swojej matki wtedy. Biegnę. Okej, udało się dobiec. Unlock. A dobra, kolejny część eventa. Ale to strasznie łatwiutkie. Ile to trwa? Ale mam nadzieję, że ten event nie jest taki krótki. A nie, bo to chyba będzie jakieś trudne. Ale nie lubię tego klikać, bo ja mam lagi na komputerze i muszę to specjalnie trochę wcześniej klikać, aby to w ogóle zadziałało. Okej. Pewnie teraz też będzie jakaś scena. To sobie przygłośnię to. To jest święty Mikołaj? Czemu on? A może tak z daleka się wydaje, że on jest taki chudy.
Nie wiem, czy to jest święty Mikołaj.
Santa Claus isn't here, child.
Ojejku, czemu on tak wygląda?
You silly humans don't deserve joy, nor the merry goodness of Christmas. Nonetheless, while a useful boost, Santa isn't my main target. You are! His Christmas magic has aided my strength, and now I'll use it against you!
Dlaczego on ma taki głos? Przestraszyłam się go. On jest straszny. Święty Mikołaj nie powinien tak wyglądać. Mam nadzieję, że jak znajdę tego prawdziwego, to on będzie taki normalny, a nie taki.
Foolish, foolish mortal. You've walked right into my trap, all to save this pitiful man. Because of his primordial spirit, I can't fully harvest his soul. But you? You're mine!
Muszę uciekać. A! Dlaczego on tak podleciał? A! Ale boję się go trochę. Ja sobie wyciszę dźwięk, żeby nie słyszeć tego. A mogę w niego rzucać prezentami. <laughs> Co to? A! Niech on we mnie nie rzuca. A dobra, ja będę w niego <laughs> rzucać. <laughs> A! Znowu we mnie czymś rzuca. Czemu on miał tam taki niski głos? Znaczy, no jakby po prostu jakoś tak dziwnie brzmi w tym Dress to Impress. Jeszcze nie wiem, no pewnie to dlatego, bo on jest taki zły, to dlatego tak. Ojejku, a dlaczego on do mnie podleciał? Chyba to chodzi o to głównie, aby rzucać w niego tymi prezentami. Dobra, udało się. Santa Claus. Ho, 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 it's too late. Jest za późno. A czemu jest za późno? A! Tutaj chyba też trzeba jajo tutaj kliknąć. Co on się tak śmieje? <laughs> Czemu on tak śmiesznie lata? A co ja mam zrobić? A, jeszcze raz z nim się bije. A! Nie chcę ten. Dobra. Ach! On... Dlaczego on musi tak we mnie rzucać tym? Czy ja muszę uciekać przed tym? Nie, nie muszę chyba. A! Nie, czy on mnie będzie gonił? Boję się, że on mnie złapie. Nie łap. <laughs> O, znowu lewituje. Teraz już... A! Chciałam powiedzieć, że teraz już wiem, co mam zrobić, ale chyba jednak nie wiem. Ale słabo jest z tym. Nie do końca wiem, co mam robić. A! Pół życia mi zostało! Pół serca znaczy. Try and keep up. O nie! A dobra, bo ja mogę się chyba uwolnić. A nie, nie mogę, to jeszcze raz. Okej, widzowie. Jeszcze raz tutaj przyszłam. Teraz znowu będę musiała z nim walczyć.
Dobra, widzowie. Pokonałam go, chyba. Albo prawie pokonałam.
Oh my gracious days. It's been eons since I've encountered an evil that powerful. I cannot even begin to express my gratitude.
Okej, uratowałam go.
Thank you.
Ten też ma mięśnie, nie wiadomo jakie. Fantastycznie. Fantastycznie, widzowie.
Ho, ho, ho. Merry Christmas to you.
Ho, ho, ho. Merry Christmas.
You'll forever be on my extra nice list. It's time for us to get out of here now. I have gifts to deliver.
Okej, chyba się udało. Ale dziwne w twarzy mają te, które siedzą przy stole. Tak jakby wysoko mają tą twarz. <laughs> Ale dobra, udało się. O, prezenty. Jakaś muzyczka. Ogólnie udało się, widzowie, więc to jest bardzo dobry znak. Jej! Ale super, super, że się udało. Dostanę jakiś itemek jeszcze. O, renifer to jest chyba jego dostanę też. Tego reniferka. Ale mega ładnie była narysowana ta dziewczyna, która na początku mi kazała zbierać prezenty. Można by powiedzieć, że to jest diwa. Tak jak się teraz mówi, że diwa. Okej, to teraz zobaczę, jakie wygrałam itemki. Dobra, widzowie, to teraz zobaczę, jakie dostałam itemki. Szybko wzięłam jakąś twarz. No i teraz zobaczę, co tam dostałam. To chyba gdzieś tutaj jest. Dostałam renifera. Dostałam to, to, to. I chyba to wszystko, ale fajne. O, a renifer? Sprawdzę, czy renifer może być czarny. Może być czarny. Dobra. A może być taki niebieski? Albo najlepiej niech będzie ten glamurowy. Niech cały będzie glamurowy. Ojejku, oczy ma nawet glamurowe. Dobra. Jeśli chodzi o sukienkę, to wygląda jak Elsa. Można sobie dodać ten włosy elsowe i po prostu być Elsą. To mam nadzieję, że spodobał Wam się odcinek, a jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę i suba.
I najlepiej napiszcie jakiś komentarz, powiedzcie, jak wam się podoba event świąteczny i powiedzcie, co myślicie o tym świętym Mikołaju w evencie. No bo w sumie to jest nawet okej, ale po prostu wiele osób sobie go wyobraża inaczej. Więc jestem ciekawa, co wy na ten temat myślicie. I też widziałam chyba, że niektórym ludziom on się podoba, więc napiszcie, czy jesteście jedną z tych osób. To pa pa!